Publiczny. Bo chcę zobaczyć, czy będzie miło lagować. Więc jak coś będzie cię na nim słychać, ale no. Jeden leży.
Znożowałam go.
<laughs> Nice.
Lol.
Good job.
Nie mów, że on wyszedł. Wyszedł chyba. Ja mam pieniążków już.
No, za nóż to cztery K chyba, nie? No.
No. Oh yeah.
Ja mam cztery też K.
Bizonem zagram. Rzuciłam flesza, a on do mnie flash bity.
<laughs> X D.
Flash B. Takie dzieciątka. On ma kropeczkę, Boże święty. Ten pomarańczowy to ma taką, takie jak od cienkopisu.
Tak?
To ja na takie kiedyś gram. Z tego jest fajnie z pistolów. Um, ewentualnie pestkami jak strzelasz, ale nie jak spraya robisz, bo się gubisz.
Ty, czterech, prawie ace.
Tak?
No, czterech zabiłam.
Brawo. Brawo. Mamy ruski team, bitch. Taki młody ruski bitches team.
I go mid. Idę mida.
Matko, nie zmieściłam się. Mama mi tu grzebała na bank, bo ja mi tak się dziwnie... Nie wiem, te klawiatury nie mogę tak odepchać bardziej. Mi jakoś coś grzebała, no jak nic. To, to...
W sensie przy kąpie, czy?
No, przy tym gdzieś ustawiała mi, kurde, te książki razem z monitorem. Bo tak mi się dziwnie, kurczę, teraz ten siedzi i się patrzy.
Sitemate!
<gasps>
Bo... Osti!
Zabijam go, lol.
Site jest. O nie, już nie ma nikogo.
Ja chcę akacza.
Ostiś! Nie możesz czekać. Psotka! Boże, Psotka i Ostiś czekają na zmianę.
Oj, tam.
Dobra, moja mama się wyszła.
Psoteczka tak delikatnie. Austin to taki agresor. Gryzak. Ale wiesz, że mam dalej tą kreskę taką białą?
Tak? Czekaj, ustawię sobie...
Halo?
Czekaj.
Halo? Halo? O, dobra, teraz mnie słyszysz, bo będę mieć bez tego. Bez przycisku.
Słyszę. E, wiesz, że dalej mam tą kreskę białą?
No, słyszałam właśnie. Zniknie. Kiedyś.
Gnojek jeden. Mam przez niego szramę. <laughs>
A może nie szramę, tylko pamiątkę.
Tak, pamiątka. Ja go nie lubię.
Tego kochać.
Ja, bo on tak, jasne, bardzo go, naprawdę.
Chair one. Aha, aha, chair jest... Chair? No.
Ja zabiłam.
Aha, okej.
One up B. Under. Under chyba jest jeden. Tak tupał.
Under był clear.
Ale tupał przed chwilą, chyba że się cofnął, ale... Under, ty gnojku! Ci dam clear.
Cofnął czy nie?
Cofnął. Ci dam clear zaraz.
No nie!
To za karę nie trafiłaś tak jak ja.
Pfy.
To była istna kara.
Ostiś, odejdź od niej! Daj jej spokój.
Za, za to y, under clear.
Jedź, kochana. No bo był clear, jak patrzyłam.
A, a ja akurat zeskoczyłam i, w, i się pojawił.
I go mid. Don't block me, please, blue. No wiesz, no, to, to nie moje... Ej! Don't block! Oh my god, what are you doing, fagot? Don't go mid! G G, kurwa!
Ona się nie da...
Debilu ty. <laughs> X D. Ja pierdolę, co za debil. Tak?
To ja na takie kiedyś gram. Z tego jest fajnie z pistolów. Um... Brawo. Taki... Mama mi tu grzebała na bank, bo ja mi tak się dziwnie... No kurczę, pieczone.
Nie wiem, klawiatury nie mogę tak...
A ten co robi? Tak odepchać bardziej. <sighs> Jakoś coś grzebała, no jak nic.
W sensie przy kąpie, czy?
No. Przecież mam sensa na dwa. To jest za dużo. Ewidentnie.
Czemu?
Nie wiem, no, no niby... Niby nie za dużo, ale jednak dalej to za mało, raz za dużo.
O. No dzięki.
Nie mogę sobie ustawić sensa do tego. Co dzięki?
E, <laughs> nie, przeczytałam wiadomość na tym, na Jezu, na poczcie i mi napisali, twoje konto zostało odblokowane. W sensie od YouTube'a, no to mu, no dzięki.
A.
Dzięki.
Oh my god.
W ogóle wiesz, jak je odblokowałam bez, w ogóle bez zmiany hasła, bez niczego.
O, tak się da.
<laughs> Lol.
Dobra, ja sobie zra...
No nie da się, ja nie wiem, jak to zrobiłam.
Cheater. dziewięćdziesiąt dziewięć w czterech. Nie, no to jest... O matko boska.
dziewięćdziesiąt dziewięć w czterech. Chyba bardziej boli niż jak jest dziewięćdziesiąt dziewięć w jednym.
No.
Aczkolwiek nigdy nie zapomnę, jak miałam dziewięćdziesiąt dziewięć w dziewięciu.
<laughs> No, miałaś tak raz. Chyba nawet ze mną jak grałaś. Aczkolwiek nie, nie jestem pewna. No nie, under, under one. Dobra, mam nadzieję, że mi ten telewizor jutro przyjdzie do tego sklepu o tej dziesiątej bez kitu.
Raczej przyjdzie.
Znaczy ja mam nadzieję, bo jak nie, to trochę lipa będzie, bo kurwa napisali, że jutro do odbioru, no to ja chcę jutro, czyli jutro od rana, a nie, że jutro od, od nie wiadomo kiedy.
Nie no, to będziesz miała jutro. Nie no, raczej od rana.
Oby. No bo jest napisane niby, dzie- e, szanowny kliencie, taką wiadomość dostałam, nie?
Bo no przecież to mógł...
Szanowny kliencie, dziękujemy za zainteresowanie zakupami w naszym sklepie. Twoja rezerwacja została wysłana do sklepu fizycznego. A, została wys- A, została już wysłana, tak? Zakup i odbiór w sklepie fizycznym R T V Arto. Zapraszamy do wybranego sklepu fizycznego w dniu po otrzymaniu potwierdzenia S M S. No to nieźle.
No to...
Jak mi przy...
To może będziesz miała później.
Jak mi przyjdzie, to tak do maksymalnie... O kurwa, ja muszę mieć to jutro do dziesiątej, bo on będzie u mnie o dziesiątej. W sensie ja będę, mam być na przystanku o dziesiątej. Jak będzie po, po tym, no to ja nie będę tego odbierać, jak to będzie jakoś nie wiadomo o której.
Może być później. Bo raczej tak od razu ci nie wyślą S M S-a.
Kurwa. No nie wiem, kiedyś sobie też zamówiłam w tym jebanym euro i y, poszłam do sklepu, a nie miałam S M S-a ani nic. I tego S M S-a mi dopiero wysłali na drugi dzień, co nie?
To nieźle.
Znaczy na drugi dzień, a miałam mieć odbiór za godzinę.
Chcesz A W P czy Maj?
A miałam mieć odbiór za godzinę, nie?
Aha, no.
I oni do mnie z tekstem, że ale nie ma tego pani zamówienia. Mówię, no to ja poproszę, nie wiem, anulować to zamówienie, bo ja nie będę tyle czekać, skoro miało być za godzinę, a ja jestem tak jakby, no nie od razu za godzinę, tylko mam chyba po dwóch godzinach, bo mi nie przychodziło, nie przychodziło, nie przychodziło.
Hmm.
No i stwierdziłam, że proszę anulować albo mi, nie wiem, dać jakiś towar, bo chciałabym go odebrać, bo ja za niego zapłaciłam ogólnie od razu przez neta, nie? Powiedziałam, że albo chcę zwrot hajsu, albo po prostu do widzenia, nie?
Hmm.
Znaczy albo zwrot hajsu od razu do ręki, albo do...
Znaczy wydaje mi się, że to ci od razu ten S M S nie przyjdzie, bo raczej po dziesiątym od razu nie.
Lepiej niech przyjdzie. Lepiej niech przyjdzie, bo...
Bo zanim oni tam się ogarną i ten S M S przyjdzie, to wiesz. To...
No kotek, oni mają czas, kurwa, do... Powinni się od razu ogarnąć.
No powinni, ale wiesz jak oni to działają.
Wiem właśnie. A najgorsze, że nie ma tego tak jakby... Mm, Boże, tego telewizora na stanie tak bezpośrednio, co nie?
Aha, no, no to, to taki minus w sumie.
Ale z drugiej strony...
Ale czekaj, no ale druga sprawa, nie możesz na przykład na później się z nim umówić, jeśli będziesz wiedziała, że przyjdzie ci potem?
Właśnie nie wiem. No bo on też idzie do pracy, nie?
No to weź najwyżej... Ale na którą?
Później. No na czternastą.
No, no to raczej do tej godziny na bank już przyjdzie ci S M S, nawet wcześniej.
Znaczy o czternastej on musi być w pracy, a do mnie ma godzinę drogi z domu.
No tak, ale mi się wydaje, że... Aha, no to też tak było.
Więc to jest, znaczy no nie całą godzinę, ale to jest tak, że on się komunikacją tłucze, nie?
Aha.
W sensie nie szkoda mi było na Ubera, gdyby trochę bliżej mieszkali, ale oni mieszkają kurwa na wypizdowie chujowym. Czy nie wiem w sumie gdzie. Wiem, że gdzieś bezpośrednio siedemnastką, ale to nadal daleko na pewno, więc dałabym mu Ubera, ale mi szkoda hajsu na nich.
Hmm. No bo tak wiesz, no, no tylko no nie wiem właśnie o której, bo tak na pewno zanim otworzą, to tak jeszcze może trochę...
No otwierają o dziesiątej.
No.
A oni es em es-a wysyłają yy, nie ze sklepu, że to on, pracownik wysyła, tylko automatycznie to jest wygenerowane przez yy, magazyn.
A, no tak.
Więc oni chyba nie pracują do dwudziestej, tylko no chyba całą nockę też pracują, bo z tego co się orientuję, to na trzy zmiany się pracuje w R T V.
No nie wiem. Nie mam pojęcia, powiem ci szczerze.
W sensie w, no...
Nie wiem, powiem ci szczerze, jak to działa.
No nic, będę patrzeć.
Bo wiem, że na pewno ja miałam później tego S M S-a, bo kiedyś coś też tak miałam. Takie chujowe trochę. Bo niby, wiesz, dają ci S M S-a, a się okazuje, że i tak to już dawno było, nie?
No właśnie, no i właśnie to jest najgorsze.
To jest właśnie takie kurde, no właśnie.
Bo mnie to i strasznie irytuje. Właśnie w tym naj... to jest najgorsze, że to już jest dawno na sklepie.
Wiesz co, to jedynie może tak zrobię, jak tak nie wiem, dziesiąta, trochę po dziesiątej, tak jak już od razu otworzą, to się najlepiej zadzwoń i spytaj, czy już coś takiego jest. Podasz tam numer chyba tego i oni ci powiedzą. I szybciej chyba niż ten.
Albo pójdę i na miejscu się zapytam. No bo w sumie no tak czy siak.
Albo na miejscu, bo wydaje mi się, że to już raczej będzie. Powinno być, bo skoro masz do jutra, no to raczej ci nie dadzą, wiadomo.
No tak, no bo napisali, że jutro, a ja jutro liczę jako od dwudziestej czwartej w zasadzie.
Wiesz, no jakby ci, no tak, no ale gdyby ci jakby na przykład dali napisać między godziną a godziną, to by napisali to, tak? Więc raczej to jest takie jutro, no to jutro, tak?
No jutro, czyli ja wychodzę z założenia, że o dziesiątej już mogę przyjść i normalnie ten. A nie każdy za przeproszenie wbija na ten, na...
No tak.
Boże, jak to się nazywa? Nie każdy od razu wbija na maila, żeby patrzeć, czy już jest wszystko z git.
No tak.
No bo, no, kto tak robi?
Tylko może po prostu na miejscu się spytasz i tyle, no.
Good job.
Czemu my w czwórkę będziemy grali? Czemu tamten wyszedł?
Nie wiem, ale skoro wygrywamy, to whatever w sumie.
Ale no w sumie po C T to tak.
No po Terro jeszcze łatwiej.
No tak, no w sumie prawda.
Bo jeszcze po C T może być trochę trudniej, no bo to mimo wszystko jest bot. Ale nie idzie nam tak źle jakoś. Dostał nam idzie.
Gdzie był nam idzie?
Leży.
Aha, dobra.
E, Fireboxy. Leży. Firebox jeszcze był. C T! Jeszcze nie zdążyłam.
No spoko, ale jeden jest na sajdzie, o.
No nic nie zrobię. Kurczę, mam tego głupiego skrótu. A ja nie umiem grać scope'em na tej myszce.
Spo.
Za wolno mi chodzi. Albo czemu ja sobie nie powiększę tego? Właśnie. No faktycznie, zoom sensitivity. No nie. No faktycznie.
A co?
Bo miałam zoom sensitivity na tamtym myszce innym. Miałam zero czterdzieści parę i mówię, czemu tak wolno mi chodzi na tej? <laughs>
O. A ciekawe, ile ja mam. To jest komenda zoom, zoom sensitivity ratio mouse?
Tak.
Ja mam jeden kropka zero.
Nie wiem, ja to w ustawieniach chodziłam. To jeden, czyli w sumie default taki.
No to. O nie.
Mid jeden.
Mid dwóch.
To ja tam idę.
Connect.
Short mówię?
O, leży. Good job.
O, od nas wrócił, a od nich wyszedł.
X D. No to zamówiłam sobie tego Xiaomi Mi. czterdzieści trzy cale.
To git. Nie no, bardzo dużo osób ponoć właśnie.
A jeszcze do tego on jest na ten, na wyprzedaży.
Tak, ale bardzo dużo osób, jeśli chodzi o że są tanie i są bardzo dobre. I bardzo fajnie chodzą, ogólnie mają płynność taką.
No nie wiem, ja go, kurde, w tej cenie cztery K? To wiesz, to już jest coś. Austin, to jest jej! Nie można! Odejdź od tego! Odejdź! Słuchaj mnie, ty gnoju. Czekaj, omygy.
Mhm.
Ostinek! Austin! Jedz. Gadziochu ty. No jedz. To twoje, tak misio. X D, nice. A w ogóle jest tak jakby, na, w ogóle wiesz jak jest na ten, do odbioru. Już za godzinę.
Tak?
No tak, tak pisze.
No to raczej wydaje mi się, że to będzie.
I jedynie on w ogóle nie jest w żadnym sklepie. W sensie w żadnym, towar jest niedostępny. Jedynie jest tak. Ken Center, centrum handlowe, ono jest na ekspozycji. Ale ja na ekspozycji nie mam zamiaru brać. A zresztą ten Ken to jest kurwa, wiesz gdzie?
No.
E, że tak powiem, jak jestem ja, w sensie jak byłaś u mnie, nie? I nawet byliśmy na tym rondzie O N Z, w sensie tam normalnym, to
Mhm.
To, to jest, że tak powiem... O, wygraliśmy. Tam to jest jakieś dwie godziny od nas, od, od tych dwóch lokalizacji w zasadzie. To jest na obrzeżach Warszawy. To jest na wyjeździe, na wyjazdówce, tylko nie od tej strony, co jest Młociny Galeria.
O. No to raczej wydaje mi się, że to będzie już jutro.
No oby.
Luźka.
Pa, jaki easy win?